Witam kochani, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na kolejny film, na vloga z Polski, z Trójmiasta, skąd pochodzę. Chciałabym Was zaprosić na spacer po Gdyni, Sopocie i Gdańsku i pokazać Wam dwie fajne atrakcje, gdzie warto wybrać się z rodziną i z dziećmi i spędzić aktywnie czas. Dobrze, zaczynajmy. Na początek zapraszam na spacer po Orłowie. Jest to jedno z moich ulubionych miejsc w Gdyni, choć molo nie jest tak długie jak w Sopocie i deptak nie jest tak długi jak w Gdyni. Jest tam urokliwie i spokojnie, warto usiąść, poczytać książkę, co i ja zrobiłam, a z mola widać przepiękny widok na klif gdyński, a po drugiej stronie na Sopot i Gdańsk. Zapraszam. Ja też skorzystałam z ciszy i spokoju Orłowa. Poczytałam książkę, a raczej zaczęłam nową pozycję Spotkasz mnie nad jeziorem, Carley Fortune. Czytałam już jej jedną pozycję w zeszłym roku, każde kolejne lato. Książka naprawdę mi się podobała, 8 na 10, więc liczę na to, że kolejna jej pozycja będzie równie dobra. Dobrze, kolejny spacer. Zapraszam do Sopotu, dość spokojnego Sopotu. Było tego dnia chłodno i pochmurnie, ale możecie zobaczyć Sopot w takiej wersji wczesna wiosna, bez tłumu turystów, gwaru i chaosu. Oczywiście na koniec, jak to zwykle bywa, kiedy jestem z córką w Sopocie, wybieramy się na kawkę do kawiarni Grycan i tym razem była kawa i shake truskawkowy. Także zapraszam do spokojnego Sopotu.
Był spacer po Gdyni, był spacer po Sopocie. Zapraszam do Gdańska. Oczywiście spacer po Gdańsku zaczęliśmy od cukierni Chimney, gdzie po wielkiej porcji lodów byliśmy gotowi na spacer po centrum. Troszeczkę starałam się z ukrycia nagrać, jak pan tworzy to lodowe cudo, więc zapraszam do oglądania.
Masz łyżeczkę? Masz łyżkę.
Spacerowaliśmy, pozwiedzaliśmy, wypiliśmy kawę, zjedliśmy lody. Czas się troszkę zabawić. Teraz chciałabym Wam pokazać dwa fajne miejsca w Trójmieście, gdzie warto wybrać się z rodziną, a zwłaszcza z dziećmi. Pierwsze miejsce jest w Gdańsku, nazywa się FixelXL. Jest to miejsce, gdzie na interaktywnej macie zbudowanej z kafli bierzecie udział w grze. Na zupełnie osobnym okienku, ekraniku wybieracie rodzaj gry i te kafle się zapalają na zielono, na czerwono. Trzeba je zbić, skakać, przeskakiwać. Także dla dzieci godzina zabawy, super frajda. Drugie miejsce jest w Gdyni, Orłowie na Kolibkach. Jest to park adventure, gdzie możecie spróbować parku linowego, ścianki wspinaczkowej, jeździć na go-kartach, strzelać z łuku. Super zabawa, na pewno ważne, żeby pogoda była fajna, ale ja tam wracam co roku, za każdym razem jak jestem w Gdyni u mamy, to z córką i dzieciakami siostry się tam wybieramy na jakąś nową atrakcję. Tym razem były to go-karty i coś jeszcze, ale obejrzyjcie, zobaczycie.
Oczywiście będąc w Trójmieście nie mogłoby zabraknąć zakupów, ale to, co kupiłam, pokażę Wam w jednym z kolejnych filmów. Ten vlog też miał wyglądać zupełnie inaczej. Planowałam nagrywać każdego dnia w Polsce. Niestety moje życie obróciło się do góry nogami. Był to pobyt w Polsce słodko-gorzki, ale dlaczego? To zostawmy to na zupełnie osobny film. Myślę, że będzie krótka pogadanka w kolejnym vlogu. Póki co Wam dziękuję, jeśli spacer po Trójmieście Wam się podobał, jeśli atrakcje Wam się podobały, kciuk w górę. I jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej, subskrybujcie. Póki co Wam dziękuję. Do zobaczenia.